Mój zimowy szrot. Witam po krótkiej przerwie od zacnego finlandzkiego życia idealnego, przepełnionego mrokiem, depresją, brakiem pieniędzy i problemami egzystencjalnymi, szczególnie kiedy przedmioty ci znikają albo wyskakują, albo nie współpracują, albo coś w tym stylu. Oj, tak. Chwilę nie graliśmy. Dwa główne powody. Raz, nie chciało mi się, miałem inne gierki do ogrywania, które były po prostu fajniejsze i sobie je ograłem, ale spokojnie nie zapomniałem o tym, żeby wrócić do My Winter Car i trochę pospróbować poszpącić. A drugi powód to też dlaczego tak ciągle odwlekam robienie czegokolwiek bardziej technicznego w tej gierce, że mam nadzieję, chociaż pewnie nadzieja matką głupich, że deweloper w pocie czoła pracuje i na pewno jakieś dziwne anomalie pierwszego miesiąca premiery gry łata i na pewno już będzie łatwiej skręcać ten silnik, który tutaj mamy, ten cylinder head, który będziemy na silnik nakładać, te wszystkie crankshafty, nie crankshafty i tak dalej. Na pewno się uda, na pewno się uda. Sytuacja jest taka, że brakuje nam dosłownie jednego elementa, żeby złożyć silnik. Najpierw chcę złożyć silnik, następnie będę składał zawieszenie. Co do zawieszenia jeszcze nie mam planu, ale tak mi się wydaje, że to będzie najsensowniej, że zrobić zawieszenie, jak będziemy mieli zawieszenie, no to będzie trzeba cały ten osprzęt, bo tutaj będzie wchodzić ten motorek do wycieraczek chyba, jakieś tam inne, no i ten układ sterowania, no układ sterowania będzie najbardziej problematyczny i zamontowanie elektryki, która pozwoli nam na odpalenie w ogóle zobaczenie, tak naprawdę nawet jak ja dzisiaj złożę ten silnik jakimś cudem, to i tak nie przekonamy się, czy ten silnik pali, czy ten silnik kręci, dopóki nie zamontuję wszystkich innych elementów, których nawet nie wiem, czy mam, bo skupiałem się tylko i wyłącznie na elementach silnika, więc przerąbane. Co my robimy? Na początek trzeba zrobić małe zakupy. Mimo że mamy jakieś 12 boksów, loot boxów z częściami już zamówione i będzie trzeba je odebrać ze stacji benzynowej w Pyrskirjarwier, czy jak ona tam się nazywa, to ja bym dzisiaj jeszcze mimo wszystko pozamawiał parę rzeczy w postaci felgi. Nie pamiętam, czy felgi zamówiłem, cholera, nie pamiętam, ale na pewno nie zamawiałem zawieszenia, no właśnie, bo to będzie nasz następny cel, czyli 9000 na pewno na zawieszenie. Nie pamiętam, czy zamawiałem, kurde, bo ja jedną paczkę zamówiłem już jakiś czas temu, ona powinna w ogóle przyjść. Wydaje mi się, że coś się zbugowało, jak wrzucałem zamówienie do skrzynki i chyba ono przepadło. Więc chyba po prostu na razie zamówię tylko zawieszenie. Chłodnicę zamawiałem, pamiętam? Tak, chłodnicę zamówiłem i chyba to zamówiłem do silnika, ten rurowydocho odciąg, wyciąg tego typu. Chyba to zamawiałem, tak mi się wydaje, ale nie pamiętam, bo już chwilę nie graliśmy, więc kompletnie zapomniałem. Więc zostaw łapkę w górę, jak chcesz mnie zmotywować do tego, żeby to skręcać, bo naprawdę ta seria tylko i wyłącznie stoi na waszym zainteresowaniu. Jeśli nie będzie łapeczek w górę, nie będzie wyświetleń, to będzie Arc Raiders na strumyku. O!
O! Powiedziałem, zadecydowałem. Dokładnie. Chyba tylko zamówimy to zawieszenie na chwilę obecną. Nic innego nie będę na razie zamawiał. Tą karoserię to nawet nie myślę o karoserii. Jedziemy, szanowni państwo, traktorem, bo mamy drewno do dostarczenia. Traktorem jedziemy do miasta. I w mieście, jak już będziemy, to musimy zatankować. Gdzie to jest? Gdzie to jest? To jest... Okej, wiem, która to jest chałupa. To jest pierwsza chałupa zaraz po prawej, jak się ze stacji benzynowej wraca. Czy jakiegoś papieroska potrzebuję? A, przydałoby się skurzyć jednego. Takiego profilaktycznego. Doskonale, doskonale, bardzo dobrze. Bardzo dobrze, 39 tysięcy mamy, myślę, że tam paczek mamy zamówione chyba tak za 10 koła, coś tak z 20 koła, będzie jeszcze 19 nam zostanie, to idealnie, żeby jeszcze na pokerkach sobie chodzić, znaczy blackjacka, przepraszam, upośledzonego blackjacka fińskiego. Zamykam, biorę liścik, mam nadzieję, że tym razem on nie wyparuje, bo to już jest drugi raz, jak zamawiam to zawieszenie, ale gra stwierdziła, że nie ma tego listu. Nie ma i nie będzie. I chyba tutaj ciągnik stoi, jeśli dobrze pamiętam, z załadowanym drewnem. Jesteśmy gotowi, żeby jechać. Pojedziemy sobie przez jezioro, chyba to jest najszybsza droga. Listy. Chciałbyś listy. Rachunki. Oho. 400 za prąd! Halina, mam zawał. Boże jedyny, Boże, Boże, Boże. Ale pogoda. Daj spokój. Ja nie wiem, czy ja tutaj się nie przekręcę od tego wszystkiego. Oj, zimno, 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 strasznie zimno. Bo jakbym teraz z hipotermii umarł, byłoby mi dosyć przykro. Ale paskudna pogoda. Daj pan spokój. Ale jedziemy. Warunki atmosferyczne nieprzychylne. Prawie jak muzyka w radiu. O, ale chyba odpuszcza. Dobra, chyba odwilż, odwilż. A nadal zimno. Nie wiem, czy jest ogrzewanie w traktorze. Ale liczę, że prędkość, zawrotna prędkość tego ciągnika mnie ociepli. Perkele, perkele, perkele. Jedziemy. Może nie grałem, nie wiem w sumie ile nie grałem. Z tydzień chyba nie grałem w My Winter Cara. Ale znam to miasto jak własną kieszeń. Ten gminę w sumie. Ja pierdzielę. Ale zadyma. Czekaj, spróbuję to tak zrobić. Czy tak będzie git? Czy nie za bardzo? Jak tu mu sypnę, będzie git? Chyba złapie, nie? Tak mi się wydaje. Chyba złapie. Musi złapać. Dobra, git, złapało. Uff. O Boże. Masakra, masakra ta robota. Dawaj pieniądze, Menelu. Zabieram. 42 tysiące mamy. No bo w sumie nie zamykam, bo będę paczki pakować. Dobra, teraz następny przystanek naszej pięknej przygody. Nie no, ta pogoda to naprawdę ktoś oszalał chyba. O, wreszcie ty, zobacz, mówisz masz. Uff, już mnie tak irytował ten dźwięk tych wycieraczek. Gotówką płacę. Niestety zabrali nam zapomogę urzędową, nie wiem z jakiegoś powodu, pewnie dlatego, że źle wypełniłem tam papierek albo coś w tym stylu. Szanowna pani, bo ja mam chyba paczki do odebrania, mam nadzieję, że mam paczki do odebrania. Nie no, miałem chyba z dwa, według moich obliczeń powinienem mieć z 12, co najmniej 10-12 kartonów do odbioru. Chyba że coś się zbugowało. List wyślij! A nie, proszę pani, witam, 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 proszę pani, witam.
Witam, witam. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16. O, i przyszły te! Przyszły chyba to, co zamówiłem. Nice, to jest chyba ze sklepu świeżutko, bo ma inną taśmę. Tak, ale będzie unboxing! Nie no, jak w tym nie będzie rocker covera, ostatniej części, którą potrzebuję do silnika, to ja autentycznie, autentycznie oszaleję. Gdzie jest ten list? Nie no, nie pierdziel, gdzie jest ten list? Tutaj, dobra, mam go. Nie! Boże, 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 Boże. Tu poszło. No to pakujemy, widzowie. Ale nie, no to kurde, jak ja nie będę miał wszystkich, nie, no to normalnie postradam zmysły. Postradam zmysły, jak nie będę miał wszystkich części. Przecież ja już chyba lootboxów to jest chyba czwarty, nie, gdzie? Piąty tydzień w grze, gdzie ja zamawiam te lootboxy religijnie. Ja już zamówiłem tych lootboxów, kurczę, żeby, myślę, że powyżej 40, jak nie 50 kartonów. Jestem przekonany, nie? Jak się pośpieszymy, to jeszcze na Blackjacka wpadniemy do pana Świnki. Uhuhuhu. 16 paczek. Największy unboxing w grze. Ale aż tak dużo nie wydałem w sumie. Ile miałem? 41 tysięcy? Kurde, tylko 7 tysięcy wydałem. I to jeszcze była paczka z nowymi częściami? Szczerze myślałem, że z lekką ręką z 10 koła wydam. Dobra, zawijamy. Teraz podjedziemy tutaj do mieszkanka. Walimy sobie piwko, zalejemy wodą. Pojedziemy do pana Świnki na szybkiego Blackjacka. I wracamy do bazy. W sensie do domu starych. O la la la, rock and roll. Twój stary to jest troll. No, gdyby w tej grze była tylko depresja i hazard, to czułbym się jak w domu. Generalnie My Winter Car się super gra, jeśli zignorujesz kompletnie aspekt skręcania tego samochodu. <laughs> To generalnie super sprawa. Rock and roll. Twój stary żłopie alkohol. Pijany na materacu śpi, a ty nie przejmuj się. Się nerwowo obracam, bo się boję, że to, nie wiem, eksplodują te paczki albo jakieś inne dziadostwo. Dobra, zobaczmy, czy pan Świnka jest, żeby trochę zarobić, tak do 40 tysięcy bym go skupał. 40 koła dobrze by było, bo jeszcze 10 koła zamówiliśmy te zawieszenie. O, witam pana Świnkę, witam. 2850? Dawaj. 12. Myk. 18. A ty co masz? Piątka, dziesiątka, Jopek? Nie, król. Przegrałeś. Jeszcze raz. 2900, let's go. 18, trzymam. Trójka, piątka, szóstka, jedenastka. Dychę pewnie dostanie. 14. O, chyba spali, musi. Kurde, 14, 16. Spalił. Nice. Nice. Dobra, jeszcze jeden. Jeszcze jednego wygramy. 18, 3 razy 18 pod rząd. To się musi udać. Król spalił. Przegrałeś. No i co? O, taki jesteś, tak? Taki jesteś. O, ho, ho, dostałeś na aż miło, gościu.
Kurde, takiego stryka dzięki za szybki hajs. Kurde, masz tutaj jeszcze. <laughs> Masz tu. <laughs> Na ten kaszkiet ci szczam normalnie, melepeto. Żegnam. Opędzlowany. 42 tysiące. I dobrze. Dobra, wracamy do domu starych. Tylko w sumie, kurczę... Nie, no musimy ten, bo ja nie wiem, kiedy ta opieka, czy w ogóle ta opieka społeczna mi wróci, więc musimy te ulotki rozwozić, nie mamy wyboru. Też to jest tak głupie, że nie można deponować gotówki na konto. Wpłacił tam 10 koła i bym miał problem z głowy. Pam, pam, param. Ten tu czeka od tygodnia, aż mu szambo wywiozę, ale nic z tego. Nie mam czasu na takie bzdury. Co to? Co jest? Kurwa, blokada rolnicza. Zaraz to rozwiążemy. Cholera. Dobra, nie da rady go zabrać na ten. Nie da rady go zabrać na widły. Za duży ten samochód. Ale przepchnęliśmy, niech tam stoi. Bandyta. I w prawo, ostatnia prosta i jesteśmy z cennym ładunkiem. Z cennym ładunkiem w domu. Chyba żadnej paczki nie zgubiłem, tak mi się wydaje. 16 paczek załadowałem, więc powinno być. Fajrant! Wreszcie! Dojechaliśmy. Hamulec, światełko, pyk, cyk. Zaraz robimy unboxingi. Chociaż najpierw to by się wypadało... Czekaj, bo nie wyłączyłem światła. Chociaż chyba, czy da się rozładować w ciągniku akumulator? Chyba się nie da. Chyba się nie da. Ale nieważne. Musimy trochę naprawić te statystyki. La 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 la, piwko zwycięstwa. Chociaż najtrudniejsze dopiero przed nami. Która godzina? O kurde, już 5 rano. Boże, jedyny Boże. W sumie jak tutaj jest kask. Chociaż nie, to jest pewnie ten kask, jak tam w tych rajdach bierzesz udział. Ale już miałem mówić, że może motor wprowadzi, nie? Bo w My Summer Car była jakaś taka motorynka czy coś w tym stylu. Dalej. Oj, oj, oj. Ciekawe ile chłop pośpi, pewnie z 12 godzin. Tak stawiam. 15. No, całe światło słoneczne przespaliśmy, idealnie. Pełna degenera. Zaczynamy wielki unboxing. 16 kartonów do otworzenia. Najbardziej nam zależy na rocker coverze. Co my tutaj mamy? Wiper Motor Assembly. To już mamy gdzieś. Tak, tutaj już mamy Wiper Motor Assembly. To na razie zostawimy tu. Na kubkę nieszczęścia, tak zwaną. Dashboard cover też już mamy. Bumper. Jakieś bumpery już mamy, ale jakie? Nie wiem. Rzucę tu, najwyżej będę przebierać. Zegary. Też już mamy zegary. Brake Master Cylinder. Jestem przekonany, że to już mam. O, jest tutaj nawet. Tak. Kolumna do tego, do budowy kierownicy. Chyba już mamy całość, ale nie ma to znaczenia. Steering rack 26.
Czy to jest ten sam, który tutaj mamy? Tak jest. Dokładnie ten sam. Czyli cała paczka bezużytecznych śmieci. Doskonale się zaczyna. Doskonale. Wręcz bym powiedział wspaniale. Kurde, ten rocker cover. Czy rocker cover może polecieć z tych randomowych paczek? Czy komuś się to zdarzyło? Headlight assembly. O, światło. Tylko to jest światło. Czekaj, czy to jest różnica? Czy to jest różnica tym? Nie, chyba wejdzie. Ta, wejdzie. Dwa światła mamy. Wielkie zwycięstwo. Później będę przekręcał. Kierownica jakaś taka brzydka. Timing belt, to już też mamy. Kurwa, czemu to się tak powtarzają? Jak to jest możliwe, że to się tak powtarza? Czy to jest rocker cover? Czy to jest rocker cover? Get out of here. Yes! Yes! Rocker cover! O, mamy to. Wszystkie części na silnik. Jest ta klapka zasrana. O, cudownie. Postaw ją tu. Wreszcie, po kurwa miliardzie otwartych zasranych pudełek lootboxowych. Udało się. Czyli mamy przynajmniej silnik, a chyba w sumie silnik to najważniejszy. Przynajmniej silnik wiem, że mam wszystkie części. Wszystkie, które potrzebuję. O zawieszeniu nawet jeszcze w sumie nie myślałem. No, zawieszeniem to nie wiem. Pewnie będę musiał spojrzeć na Wikipedię My Winter Car, co tam jest potrzebne. Ale podobno silnik jest najtrudniejszy do skręcenia, w sensie ma najwięcej elementów i tak dalej. O, ty, jaka ładna, ale ładna maska. Hot Bungarus. Kurde, znaczy to nie jest maska, znaczy ten, klapa od bagażnika. Ty, ładna. O. Spokojnie, jeszcze mamy jakieś 3 miliony paczek do otworzenia. Dystrybutor, światło, rear plate, front link left. O kurde, jaka ładna kanapka, taka niebieska. Ale ta chyba ładniejsza, ta żółta. No, dashboard cover, starter. Ale będzie wypad na złomowisko. Ale to już mówiłem, że na złom dopiero pojadę, jak już auto będzie na chodzie. Jak pojedzie na, nie wiem, tam pierwszy przegląd, czy tam, nie wiem, na jakieś malowanie, czy coś w tym stylu. Rocker, drzwi, skrzynia biegów. O, air cleaner. O, co to jest? Center console. Front shock absorber. Rear axle EA. I ostatnie pudełeczko z nowymi częściami. A, czyli nie zamówiłem, poza chłodnicą nie zamówiłem nic innego. Okej. Luzik, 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 luzik. Ale mamy sportową chłodnicę elegancką. I mamy chrome headersy, które potrzebowałem do silnika. Uff. No dobra. Kurde. Wielki unboxing zakończony, 16 paczek otworzonych, kilka fajnych części wpadło, które wiedziałem, że mi brakuje. Pewnie jeszcze multum mi brakuje, niestety. Ale nie obchodzi mnie to, bo wiem, że wszystkie części do silnika mam. Bo sobie tutaj notatki robiłem i wszystko mam. Dobra, chyba wreszcie możemy zacząć. Dobra, dobra, dobra. Tak, czekaj, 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 czekaj. Ustawmy to sobie tak. Najpierw będziemy na tym dziadzie pracować, nie? Musimy tak, obrócić sobie to. Pyk. Jest nasz blok silnikowy. I pierwsze, co montujemy, to crankshafcik. Crankshafcik.
Myk jak weszło. Jak w masło. Doskonale. Teraz musimy na crankshaft zamontować bearingi. W ilości 5 chyba. Na końcówkę chyba jeszcze nie? Powinien tutaj wejść. Chociaż czekaj, kurwa. A może 4? To czemu na Wikipedii jest 5 napisane? Na Wikipedii pisali, że 5 wchodzi. Nie no, musi być 5, musi być 5. Ten jest jakiś zbugowany, zobacz, ten nie wchodzi. Nie no, kurwa, poczekaj. To musi być bug. Ten nie wchodzi teraz. Pa, kurwa, ten... Przecież to są te same main bearingi. A teraz w ogóle nie wchodzą. What the fuck? Zobacz, teraz nie wchodzi. Beka. Nie no, beka, naprawdę, beka z tej gry. Beka fest. Ja jak, no AI by nie zrobiło takiego slopa pod względem snapowania do siebie obiektów. Playway to lepiej zrobił. O! Ty, weszło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć. Dobra, to trzeba przykręcić. Dobra, wchodzi, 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 wchodzi. Dobra, mamy crankshaft, mamy main bearingi. Teraz musimy tak obrócić to i zamontujemy tłoki. Tłoki w silnik. Pierwszy wszedł. Tłoki funkielnówki, więc powinny wchodzić jak w masło. Mhm. A, wchodzi jak w dupę. Czemu one są tak nierówno? One powinny być tak nierówno? Dobra, je chyba trzeba teraz dokręcić tutaj. Chyba. Wszystko trzeba dwa razy sprawdzać, bo jak później na to nałożę ten engine block i tak dalej, to już będzie kaplica. Jednej śrubki nie okręcę i kurde pewnie całe auto wypierdoli w kosmos, jak przyjadę 5 metrów. Czekaj, 4 pistony, no nie? 4 pistony. Ten dokręcony, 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 dokręcony. Okej, dobra. Tłoki mamy. Dokręcone. Teraz pompa paliwa. Gdzie idzie fuel pump? Tutaj? Tak jest. Okej. Pumpę paliwa to szósteczką trzeba ino machnąć tu, aby... Albo i nie szósteczką. Siódemka. Byłem blisko. Tylko dwie śruby? Chyba tylko dwie śruby, nie? Teraz potrzebujemy miski olejowej. Miski olejowej. Gdzie ja to wdupiłem? Oil pan. Ale uświnione dziadostwo. Właśnie, musimy iść piwko pierdyknąć, bo zaraz się przekręcę. A, pompa olejowa też, tak. Pompa olejowa, tak. No tak, bo tutaj mam to razem zapisane. Oil pan, oil pump. I to jest chyba siódemką dokręcane. Mhm. Kurde, trochę. Nie, nie sikaj na lodówkę. Nie sikaj. Jak on się stresuje w ogóle, jak składa ten silnik. Kurde, on się bardziej stresuje niż jak na wysokie stawki ze świnką gra w Blackjacka. Czekaj. Poczekaj tu, Abi, no. Poczekaj, bo muszę... To trzeba na spokojnie pomyśleć. Gdzie ja wziąłem oil pump, ty? Oil pump. A że... Gdzie on to zamontował? A, tutaj. Dobra. Szóstka. To są tylko dwie śruby? Nie za bardzo. Chyba tylko dwie.
Chyba. Dobra, oil pump. Oil pan teraz. Iś, pa jak ładnie weszło. I oil pan siódemką dokręcamy. Najbardziej mnie boli to, że ja jeszcze długo nie sprawdzę. A to trzeba dokręcić? To nie wiem. Co to jest za gówno? Tego nie trzeba dokręcić? Co to jest za ten? Jaki to jest? To jest jakiś duży. O, dobra, dokręcę. To jest chyba do spuszczania oleju? Olej się tędy spuszcza? No tylko czemu tu jest śruba, a nie korek? Dokręcę. Lepiej dokręcone niż odkręcone, tak mi się wydaje. Generalnie taka zdrowa zasada. Lepiej jak coś jest dokręcone niż odkręcone. Tak mi się wydaje. Nie no, dla mnie to jest niepojęte, nie? Jak można zrobić grę, której główną mechaniką jest składanie auta i najgorzej zrobionym elementem tej gry jest składanie auta. No mać. Dobra. Oksza wkręcony. Teraz filtr oleju. Tutaj. Filtr oleju, czy on ma śrubki? Czy to trzeba jakoś dokręcić? Trzeba. To nie ma śrubek? Filtr oleju nie ma śrubek? Po prostu się go wkręca? Dobra. Head gasket. Jak się nazywa head gasket po polsku? Nakładka gaśnicowa. Okej. Jest head gasket i na head gasket możemy teraz cylinder head wpierdolić. Cylinder head tu chyba w świece też wchodzą, nie? Dobra. Head gasket, cylinder head i to trzeba teraz dokręcić, ta? Dziadostwo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A wy sobie świecicie, czy mi świecicie? Tymi czatami. Dobra. O, nie wiem, czy nie lepiej by nie było tego na podłodze skręcać, ale no niech już będzie. Dobra, cylinder ten. Teraz rockery chyba musimy na to wstawić, nie? Chyba rockery. Rockery w ilości 8. I to ja dole, to, że musisz jak czasami upuścić ten element, żeby on dotknął elementu, do którego musisz, później mu podnieść ponownie, żeby go wpasować. Już kurwa, naprawdę bym... Zęby to bym wybił temu deweloperowi za taką fuszerkę, naprawdę. No by takiego kopa dostał z półobrotu. No naprawdę, Playway robi lepszą robotę w tych swoich gównograch. Mamy rockery, teraz od rockerów camshafta trzeba tutaj wdupić. Camshafcik, jak jest camshaft po tym? O, jest camshafcik. Teraz to trzeba dokręcić szóstką. Oho, je coś, je coś. Coś je. Co to p***ło? Czemu on wyskoczył z tego? Nie wiem. Nie wiem, czemu on wyskoczył z tego. Dobra, powiedzmy, że to są dwie śruby. Teraz na Wikipedii było coś, że coś z tymi rockerami mam zrobić. Jakoś je sklipować czy coś? Nie wiem w sumie, tak zapisałem to fix rocker. Co to znaczy fix rocker? O kurwa.
Mam się... Linijką zmierzę, to się na pewno przyda. Idealna długość. Szerokość też dobra. Dobra. Tylko co ja mam... Jak mechanicznie w tej grze mam niby nastawić te rockery? Bo fix, nie? Fix, czyli to jakąś pozycję trzeba ustawić, zakładam, tak? Bo one chyba powinny... Czekaj, one powinny chyba chwytać ten camshaft, który zamontowałem, ale jak to zrobić? Jakim narzędziem? Nie wiem. To... Tym! A on tylko tak. Okej, coś robi, ale k***a co? Było tak przekręcone to ma być? Co ja robię? O to chodzi? Czy coś innego zupełnie robię? Tylko teraz pytanie, kurde, scrollem w dół czy w górę? A tak, on się chyba musi zatrzaskiwać, nie? O, teraz jest zatrzaśnięty. Chyba teraz jest dobrze, nie? Bo było tak, a musi być chyba tak. Czy na odwrót? Zatrzaski muszą działać chyba, nie? Bo one będą tym gównem na górze ruszać. Chyba, spinować. Chyba. Teraz jest git, wygląda jakby miało być ok. Bo nałożyliśmy to i te zatrzaski po prostu trzeba naciągnąć, tylko no, gra ma budżet średniej małej polskiej wsi, więc no nie ma animacji do takiego naciągania tego. Czy one teraz nadal wypadną, jak ja kliknę? O, już nie wypadają. Już nie są luźne. Dobra, git. Chyba git. Ja zaraz zdechnę. Idę się napić. Muszę się przespać też. Kaj termostat się montuje? Gdzieś tutaj, nie? O, a, tutaj, wiedziałem. Jakaś tutaj dziura, dobra. I do termostatu moja notatka mi mówi ósemką. Trzeba pierdolnąć. Ein Wasserpump. Gut. Das ist gut. Teraz kurde będziemy się bawić z tymi zębatkami i tak dalej. Wata pump pule? Wata pump pule. Okej. Trzeba to dokręcić? Nie wiem. Camshaft. Który teraz? Camshaft sprocket? Ta, chyba. Oj, czegoś mi tu brakuje? Może dokręcić muszę. Czekaj, gdzie to kurwa? O, tutaj, dobra. Tu? I tu jeszcze to drugie chyba, nie? Czy Augschaft, Augschaft, water pump, Augschaft. Tak, po dwa? Water pump pulley, camshaft sprocket, drugi camshaft, tak? Są dwa camshafty sprockety? Chyba tak. To chyba dokręcić trzeba. To wskazówka na śrubę? Nie wiem. Okay. Ale tu jeszcze chyba coś wchodzi, nie? Chyba... A, jeszcze to musimy dokręcić, nie? Chyba. A może nie, najpierw chyba pasek zakładasz, a później dokręcasz. Kurwa, nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Dobra, water pump pulley montowałem na pewno. Camshaft sprocket to jest chyba ten górny, montowałem. I tu jest mam, że drugi camshaft sprocket. Camshaft sprocket i camshaft sprocket. Dwa razy mam to napisane. Czemu mam dwa razy napisane? Nie wiem. Bo chyba mam dwa zamontowane, chyba o to chodzi. Crankshaft pulley. Tutaj jest chyba to, a to jest od water pumpa, nie? Chyba. Czy teraz co, pasek na to trzeba założyć? Tylko jaki pasek? Timing belt? Nie, nie, timing belt wydaje mi się.
Ale chyba coś pojebałem z dokręcaniem tych śrubek. One powinny być luźne i dopiero jak pasek zamontujesz, to dokręcasz, chyba. Tak mi się wydaje. O. Dobra. No, to nie było takie trudne, prawda? Wydaje mi się, że w realu bym to bez problemu zamontował, nie? Ten pasek, naciągnąłbym ten pasek na te zębatki, niezależnie czy te dwie zębatki są na sobie, czy nie są, nie? Oj, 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 żarcie mi się kończy, będzie trzeba na zakupy jechać, kurwa. Wydaje mi się, że silnik jest taki najbardziej skomplikowany, zawieszenie jest pewnie najbardziej irytujące, ze względu, że ta karoseria pewnie będzie kurwa flipy robić i na tym bym się spodziewał, że najszybciej tą grę z dysku wyrzucę. Elektryka to przecież w elektryce w tej grze no to po prostu bierzesz wire i musisz po prostu wiedzieć, co jest do czego. Tylko po prostu klik, klik robisz, nie? Nie prowadzisz jakoś kabli czy coś w tym stylu. I teraz zakładam, że co? To musi wejść, tak? Jak to kurwa powinno być ustawione? To jest niby na śrubę, ale kurwa co z tego? Jak to jest teraz rozpierdolone? Gdzie jest to wcięcie? A może to wcięcie nie ma nic wspólnego z... Kurwa nie wiem. Chyba że... Nie no, jeśli tak to jest zrobione, że to trzeba kurwa zobaczyć teraz ilość obrotów, jeśli to zawsze w tej pozycji, to ilość obrotów scrolla, żeby na pozycję to ustawić i następnie przeciwobrotowo ustawić to, jakby zdjąć wszystko i jeszcze raz to ustawić, to to jest kurwa najgłupsze, co widziałem w grach komputerowych, nie? Jeśli tak to trzeba zrobić. Bo to jest kurwa jedyny pomysł, jaki mam. Żeby wkręcić to teraz, policzyć ile obrotów to jest, żeby to ustawić, ile tak zwanych tików i później to zdjąć i to ustawić przeciwlegle. No właśnie, to nie będzie, kurwa. Nie no, jeśli tak to jest zrobione, to autentycznie, nie? Wywalam tą grę z dysku, bo to jest najbardziej debilne rozwiązanie, jakie widziałem w historii gier, a ograłem w swoim życiu, kurwa, czterocyfrową liczbę gier, nie? Naprawdę. Naprawdę, to jest, kurwa, szczyt debilizmu. Piotr p***dolony Swęd by tego tak źle nie wymyślił, a on ma dość głęboki autyzm. Nie no, nie chce mi się wierzyć, że to jest tak zrobione. Nie ma takiej kurwa opcji. Nawet ta gra nie może mieć tak głupiego rozwiązania. Nie wierzę w to po prostu. Kurwa, no nie wierzę w to. Ty. What? To jest inna pozycja, jak jest bez paska zamontowane, mimo że to nie ma nic wspólnego z tym. Co ty pierdolisz? Jezu, co za kretyńska gra, kurwa, nie wytrzymię. Ja pierdolę, jaka głupota. Ja pierdolę, naprawdę, kurwa. Ludzie, którzy wystawili tej grze pozytywną opinię na Steamie, powinni się o kurwa, kartę inwalidzką ubiegać, nie? Z zakresu upośledzenia głębokiego umysłowego. Boże, kurwa, jedyny. To się ustawia w innej pozycji, jak jest bez paska. Co za kurwa kretynizm. Bez kitu, to będę musiał kurwa to przykręcić. Obliczyć kurwa ile jest tików. Inaczej tego nie zrobię. Obliczyć ile jest tików kurwa tego koła zajebanego. Później to zdjąć i odjąć te tiki na tym kole. I to nie jest nic związanego z, kurwa, z mechaniką składania silnika, tylko z tym, że deweloper jest skończonym kretynem. Boże. <laughs> <laughs> 7, 8, 9, 10, 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 na 8 na 9 na 2, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 63. 63 tiki w Łodzi. 63 newtonometry. Czyli teraz bym musiał to zdjąć ten pasek i od tej pozycji, w której chcę to kółko, odjąć 63 tiki. Ale oczywiście nie mogę tego zrobić w łatwy sposób, bo nie da się tym gównem kręcić w jedną i w drugą, tylko dookoła. Ja pierdolę. No, ale to w taki łatwy sposób by dało radę pozwolić graczu ustawiać to, ale no nie, no po prostu pełen prymitywizm mechaniki gry. Naprawdę. W dużo krapów grałem, ale tak złe rozwiązania mechaniczne jak w My Winter Car to w żadnej innej grze się nie spotkałem. No i tak, trzeba zapisać, szanowni państwo, trzeba zapisać i będzie trzeba jechać po jedzenie, ale to tak pewnie kiedy indziej, bo mam ciekawsze gry do grania. No.